Kompletnie w to nie wierzę.
Nie? Nie.
Nie, nie. Uważam to, że to, to jest rozpuszczane jako straszak i to straszak nie w stosunku do PiSu, bo, bo PiS ma poważniejsze zmartwienia, tylko w stosunku do tych drobiazgów, do, do tych małych, małych sojuszników. Jak będziecie podskakiwać i nie, nie będziecie się wpisywać, to, to w każdej chwili my możemy pójść na wybory i zobaczymy, co wte-, jak będziecie wtedy rozmawiać.
To wybory. <laughs>
Więc to, ja w to nie wierzę. To, to po co? Po co? Po co Donald ma teraz podejmować takie ryzyko? On sobie spokojnie porządzi cztery lata, będzie nowy prezydent, przeprowadzi legislację, zobaczymy, co się będzie działo na wschodzie, będziemy, zobaczymy, co jest z wojną, co jest z migracją, zobaczymy na tyle. On dzisiaj wyrasta na najbardziej stabilnego lidera swojego obozu w Unii Europejskiej, bo wszyscy inni, zwłaszcza z grupy chadeckiej, ale w ogóle mówię o tym konglomeracie, tym trójporozumieniu chadeków, socjalistów i liberałów, to, to on jest w ogóle najbardziej stabilny.
Mhm.
To po co on ma destabilizować u siebie w kraju, jak wygra, wygra zaraz y, y, Trzaskowskim wybory prezydenckie? Ma, musi mieć czas na dokończenie tego procesu dekompozycji PiSu, czyli ten, to, to nie jest tak, że za rok ten proces zostanie zakończony. Nie, bo muszą być jakieś wyroki, musi się coś w tej sprawie dziać, musi to rozliczenie pójść dalej. Uważam, że niezależnie od tego, jakie strachy będą roztaczane wobec drobnych koalicjantów, to Tusk jest zainteresowany czteroletnią kadencją, potem w nowych warunkach poprowadzeniem do wyborów zwycięskiej koalicji piętnastego października już w formie jednej listy.
I co dalej? I znowu premierem?
No i dalej szczęśliwe rządzenie. Pani się może wydawać, że to jest nudne, ale dla Donalda, dla Donalda
Znaczy ja, ja nie wiem, nigdy nie byłam premierem. <laughs>
jeszcze, ale dla Donalda Tuska, który wydaje mi się, że on myśli w takich kategoriach historycznych, to znaczy jak on, Donald Tusk, będzie opisany w podręcznikach historii, co tam będzie o nim wspomniane.
Nagranie i produkcja Studio Plac.